Od paru dni docierają do nas niepokojące informacje o sytuacji w milickim szpitalu. Podkreślam tu słowo docierają, dlatego że mają one charakter nieformalny, przychodzą drogą okrężną. Nikt niczego nie wie w sposób jasny, przejrzysty i transparentny. To na sesji Rady Powiatu Oleśnickiego pani dyrektor oświadczyła o likwidacji dwóch oddziałów szpitalnych w Miliczu. W mediach społecznościowych pani Folmer potwierdziła to, jednocześnie zauważyła, że w miejsce zlikwidowanych, czyli użyła już takiego trybu dokonanego, mogłyby się pojawić usługi komercyjne. Uwaga, to oznacza, że wycofywane będą procedury w porod- na porodówce, w ginekologii, procedury medyczne refundowane przez N F Z, czytaj darmowe, a w miejsce nich powstanie po prostu komercja. W miejsce w nich powstanie prywata, która będzie zarabiać na tym pieniądze. To jest bardzo niepokojący sygnał, to jest bardzo niepokojąca tendencja. Nie wiem, z czego ona się bierze. Może to jest efekt działalności kolejnego ciała doradczego przy panu staroście. Te ciała się zmieniają w bardzo dużej, w bardzo dużej amplitudzie i tak naprawdę jedyne, co do tej pory powstało, jedyne, co do tej pory nieformalnie zostało zakomunikowane, to likwidacja. Gmina Milicz jako udziałowiec oczekuje poważnego traktowania, czyli po pierwsze informowania, po drugie podejmowania decyzji prawnych w oparciu o kodeks spółek handlowych. Nie będziemy się z tym godzić i nie będziemy tego tolerować, takiego załatwiania spraw, takiego przedmiotowego traktowania i pacjentów, i pracowników, żeby dowiadywali się później niż radni powiatu oleśnickiego. Chciałbym też zapytać, jak czują się radni powiatu milickiego, którzy tydzień po Oleśnicy dowiadują się o likwidacji tak ważnego, ważkiego dla rozwoju lokalnego oddziału, jakim jest porodówka. Chciałbym szczególnie zwrócić się do byłych starostów Grzegorza Dudy, Krzysztofa Osmelaka, czy się godzą z taką sytuacją. Kolejne oddziały likwidowane w milickim szpitalu. W tej kadencji zlikwidowano terapię uzależnień, teraz przymiarka do dwóch następnych. Naprawa szpitala nie może się odbywać przez jego likwidację. To jest nieporozumienie. Mam nadzieję, że zdecydowany społeczny opór przeciwko tym Zamiarom położy kres tej wolnej Amerykance, która się tam odbywa, przez różne dziwne ciała doradcze suflowane. Rodzić w Miliczu. Miliczanki mają prawo rodzić w Miliczu.